Siemanko, witam wszystkich z tej strony Dawid Czechowicz, DEJWIK i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat rzeczywistych kosztów zawodów. Poruszymy wszystko poprzez doping, suplementację, współpracę trenerską, dietę oraz wszelkiego rodzaju opłaty startowe, takie jak wpisowe, brązowienie i wiele, wiele innych. Zanim przejdziemy do materiału, chciałbym serdecznie zaprosić Was do zasubskrybowania kanału, polubienia materiału, wstawienia komentarza i podbicia filmu, jeżeli owe jeszcze macie. To bardzo wspomaga rozwój, także dziękuję Wam bardzo. Zbliżamy się do 70 tysięcy, także cały czas do przodu. Zaczniemy od wydatków, które są zapewne dla większości najbardziej interesujące, czyli doping. I tutaj oczywiście będzie to zależało od płci oraz od punktu zaawansowania. Zresztą jak z wieloma rzeczami, tak jak nawet dieta, to ile mamy masy mięśniowej będzie przekładało się bardzo często na to, ile będziemy jeść białka, między innymi, ale również nasza genetyka sama w sobie, ile danych kalorii potrzebujemy. Jednakże postaramy się oszacować i przekazać Wam, jak to wygląda mniej więcej w poszczególnych kategoriach. Oczywiście nie będziemy wymieniać wszystkich, ale jeżeli mówimy o kobietach, no to tutaj kobiety zazwyczaj oszczędzają. No i musimy pamiętać o naszych wspaniałych, naturalnych kulturystach, którzy tutaj oczywiście mają totalny luz. Tutaj pieniążków nie wydają. Kobiety zazwyczaj, jeżeli stosują jakiś doping, są to niewielkie ilości anawaru, primobolanu bądź tego typu właśnie substancji. Czasami jest to hormon wzrostu, również w niewielkiej ilości. I nie wydają tutaj znaczącej ilości pieniędzy. Do tego dochodzą jakieś spalacze typu johimbina, kardaryna, fragment. I myślę, że kobieta może zamknąć się spokojnie miesięcznie w przedziale około 300 zł. Wiadomo, w zależności od ilości, <laughs> za każdym razem, jak to się mówi. Jeżeli mówimy o początkujących mężczyznach, to tutaj zazwyczaj pierwszy cykl przygotowujący do zawodów wygląda tak, że mamy jakiegoś typu spalacz, typu johimbina, mamy testosteron jako podstawę, masteron i do tego inhibitor aromatazy. 500-600 zł miesięcznie, spokojnie tutaj akurat wystarcza dla osób początkujących. No i teraz zaczynają się schodki. Jak to się mówi, im dalej w las, tym więcej igieł. <laughs> Dosłownie. I drzew. I pewnie też mięsa, no bo misiów, prawda? Więc też mięsa musimy jeść więcej. Ale to już taka moja <laughs> rozkmina. Jednakże sky is the limit, jak to się mówi. Naprawdę, jeżeli możemy wymienić rzeczy, które stosują kulturyści, którzy są naprawdę duzi, to jest ich bez liku. Ale standardowe, powiedzmy, <clears throat> Substancje. I oczywiście wspomnę tutaj, że jest to materiał stricte edukacyjny, nie bierzcie z niego przykładu, słuchajcie tylko dla własnej rozrywki. Najczęściej używane substancje przez kulturystów ciężkich jest to testosteron, primobolan, masteron, boldenon, winstrol, trenbolon, oksandrolon. Czasami używa się anapolonu, hormon wzrostu i tutaj mamy spalacze. Dużo osób zapyta, czy jeszcze używa się klenbuterolu. Tak, używają klenbuterolu, mamy inhibitory aromatazy. Mamy też wszelkiego rodzaju, wszelkiej maści peptydy, czyli na przykład fragment johimbina oczywiście nie jest peptydem, no ale zarzućmy już ją sobie tutaj do spalaczy. Kardaryna, która jest modulatorem PPR i tutaj ona nie jest sarmem, ale jest spalaczem. Mamy też SLUPP, które od niedawna jest bardzo, bardzo popularne i sam sprawdzałem na sobie, działanie jest zaskakujące. Mógłbym go porównać do takiego klena bez tych wszystkich skutków ubocznych typu telepiących się rąk, podniesionego mocno ciśnienia i tak dalej. Po prostu mamy bardzo dużą nadwyżkę energetyczną. Do tego MOTS, takie peptydy na mitochondria, BPC, TB, wszystko jeżeli chodzi o stawy i tutaj ta sumka, jak widzicie, zaczyna się łączyć. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o peptydy, to Biolab Shop LV, kod DEJWIK, macie tam wszystko dostępne 7% taniej. I ta sumka już zaczyna się naprawdę robić spora, też w zależności od tego, ile mniej więcej się wydaje, ale myślę, że może to w granicach od 2 do nawet 4000. Także jak widzicie, tutaj już jest sporo. Kolejna rzecz to suplementacja. Jeżeli macie ogólnie na środki, to macie też środki, fundusze na to, żeby zadbać o zdrowie. I uwierzcie mi, że większość z nas, ciężkich kulturystów, wydaje bardzo duże pieniążki, nawet porównywalne do tego, ile wydajemy na środki miesięcznie na suplementy. Więc tutaj możemy powiedzieć około 1000 zł. No a wiadomo, osoby początkujące nie będą potrzebowały też w zależności. Oczywiście, jeżeli chodzi o zdrowie, to tutaj badania. I na bazie badań, na bazie wyników, które odbierzemy z badań, będziemy wtedy dobierali większą suplementację. Za każdym razem pamiętajmy o tym, żeby się badać. Przede wszystkim rozpoczęciem przygotowań do zawodów jest to bardzo ważne. Po zawodach jakiś okres, powiedzmy 3-4 tygodnie, żeby sprawdzić, jak się ma nasze zdrowie. No i w środku, jeżeli mamy jakiekolwiek sygnały, plus warto sprawdzić estradiol, prolaktynę. No i jeżeli mamy pieniądze i tutaj te pakiety, w zależności od tego, jak dużo chcemy sprawdzić, od 500 do 1000 zł musimy wydać. Czasami 300 zł, wiadomo, jeżeli chcemy troszeczkę mniej. No ale jak widzicie, to wszystko się zaczyna kumulować. KFD.pl, taniej suplementy, kod DEJWIK. Wybaczcie taką cichą reklamę dwóch rzeczy, ale szybciej ją wrzuciłem, <laughs> szybciej przejdziemy dalej.
Trener personalny. Trener, ogólnie osoba przygotowująca Was. Jeżeli mówimy o trenerze z zagranicy, gdybyście chcieli korzystać ze współpracy bądź z jego właśnie wiedzy, to jest to 500 euro mniej więcej miesięcznie. Tyle biorą dobrzy, topowi trenerzy. Wiem, że trenerzy z bikini biorą około 600 euro miesięcznie. Tacy topowi, dobrzy bardzo trenerzy. Jeżeli chodzi o polski rynek, to też czasy raczej 300 zł za miesiąc się skończyły. Jest to przedział od 600 do 1500 zł miesięcznie. Tak, znam osoby, które biorą 1500 zł miesięcznie. Znam osoby, które naprawdę kupują te pakiety po 1500 zł miesięcznie i współpracują z takimi trenerami. Z trenerami, którzy właśnie tak się cenią. Jak to się mówi? Produkt jest wart tyle, za ile ktoś jest w stanie go kupić. Kolejnym z punktów, które musimy sobie poruszyć, jest oczywiście dieta. I tutaj, tak jak wspominałem, w zależności kobiety oczywiście będą wydawały troszeczkę mniej pieniążków, tutaj sobie również zaoszczędzą. Faceci myślę, że to jest od 1200 do 2000 zł. To zależy mniej więcej, co jemy, akurat <laughs> na redukcji troszeczkę na tym jedzeniu oszczędzamy. Może być nawet trochę mniej, ale wiadomo, to jest dobro, które po prostu i tak, i tak byśmy jedli, więc jest to część kosztów przygotowań na pewno, więc warto o tym wspomnieć. Mamy wszelkie opłaty startowe, czyli wpisowe, brązowienie i tak dalej. Jeżeli mówimy o federację wszelkiej maści w Polsce, to start w Polsce w jednej kategorii kosztuje około 300 zł. Jeżeli chcemy wystartować w większej ilości kategorii, to wiadomo, zwiększa się to razy, wielokrotnie. Jeżeli mówimy o zawodach, w których ja startuję, czyli na przykład w NPC Pro Qualifier, to tutaj start w jednej kategorii kosztuje 1000 zł. No i możemy też startować w wielu kategoriach. Znam osoby, które startują w męskiej sylwetce, w klasyku i na przykład w kategorii wagowej jeszcze, bo po prostu są na tyle genetycznie predysponowani. Więc to wszystko się mnoży i sumuje. Do tego mamy brązowienie. W Polsce jest ono tańsze, bo około 200 zł. Za granicą to jest 200, ale euro. <laughs> Także już wiemy, że troszeczkę więcej musimy wydać. Oczywiście są też takie rzeczy jak dojazd na zawody, są też takie rzeczy jak wynajem apartamentu. Dojazd na zawody, wiadomo, musicie już sobie <laughs> troszeczkę sami policzyć, wybaczcie, nie wiem skąd jeździcie. Jeżeli ja na przykład mam do Marek, to jest do Warszawy, to jest jakieś około powiedzmy 100 zł. Do tego mamy sobie wynajęcie apartamentu i w zależności na ile dni przyjedziecie, zazwyczaj zawodnicy pojawiają się mniej więcej na 2-3 dni przed i jeden dzień zostają, więc 4 dni. Powiedzmy, że to jest około od 800 do 1200 zł, w zależności oczywiście od komfortu, jaki wybierzecie w swoim, no i miejsca, w którym chcecie przebywać, bo wiadomo, są miejsca, które są po prostu droższe.
I tak dalej. Więc tutaj musimy to wziąć wszystko pod uwagę. Wszelkiego rodzaju kosmetyki do higieny ciała, bo to też jest bardzo ważne, szczególnie przy ostatnim peak weeku i tutaj też kobiety będą wydawały więcej przez całe przygotowania, bo muszą bardziej dbać o cerę, ale panowie też o tym nie zapominajcie. No i tutaj poruszmy sobie właśnie kobiety. Drogie panie, strój do bikini to jest czasami 3000 zł. Wiadomo, czy jest on <clears throat> wiadome. Zależy to od tego, czy on jest wysadzany kamyczkami, czy on jest bardziej jakoś, jakiej on jest jakości, z jakiej jest firmy, ale koszt stroju do bikini jest dość pokaźny. Więc tak jak wspominałem przed chwilą, to, że odłożyłyście na jedzeniu i na środkach, to nie znaczy, że za chwilkę nie wydacie. Do tego oczywiście kobiety muszą kupić szpilki, to też jest koszt około 200-300 zł. Do tego mamy sobie oczywiście wszelkiego rodzaju dbanie o makijaż. Myślę, że makijaż jest też w okolicach 300 zł. Mamy też na przykład włosy. Myślę, że wizyta u fryzjera to jest około 150 do 200 zł. Także to się już nam namnaża, jeżeli jesteśmy kobietami, prawda? Bo no, faceci mają <laughs> fryzjera czasami za dwie dyszki, jak dobrze pogadają, a w ogóle <laughs> czasami to i kumpel zetnie, no a większość kulturystów jest jednak łysych. Nie zapominajmy o tym, że większość kulturystów jest łysych, więc tutaj wydatku wielkiego nie ma, oprócz tego, co wydali kiedyś na maszynkę. Też mamy takie małe rzeczy, na które musimy zwrócić uwagę, czyli na przykład bilet wstępu dla publiczności, bilet wstępu na backstage, jeżeli chcemy mieć kogoś ze sobą, to też kosztuje dodatkowe pieniążki, więc musimy o tym oczywiście pamiętać. Więc jak widzicie, koszty startów w zawodach sylwetkowych są raczej dość spore. Kulturystyka i sporty sylwetkowe to jest bardzo, bardzo drogie hobby. Są oczywiście droższe sporty niż kulturystyka, ale widać tutaj trzeba troszeczkę włożyć, a wyciągnąć raczej jest ciężko stricte z kulturystyki, bo oczywiście są odnogi, z których można wyciągać. Jak chcecie, oczywiście kolejny materiał może nazywać się na przykład jak zarabiać z kulturystyki. I tutaj mogę Wam podać parę źródeł z tego, jak powiązane z kulturystyką mogą być zarobki i z czego możecie wyciągać pieniążki. Mam nadzieję, że materiał pokazał Wam prawdziwe koszty. Pokazał Wam też, że ci zawodnicy <laughs> wkładają naprawdę serducho, bo jeszcze oprócz tych całych przygotowań to muszą oczywiście zarobić pieniądze na to wszystko, a to, jak widzicie, kosztuje. Dzięki bardzo, że jesteście i widzimy się już niebawem. Do później, przyjaciele.